Co to było? What the fuck? Widać, że gra była skończona na premierę. What? Oh shit! <laughs> Autentycznie się wystraszyłem.
Kolejna baza dla jeźdźców chaosu. Jesteśmy nie do zatrzymania. Te inne droidy są takimi głupkami. Robią cokolwiek im powiemy. Mnie tam nikt tak nie będzie rozkazywać. Nie, nie mnie. No, chyba że Rayvis. Prędzej dam się przerobić na złom, niż dam sobą pomiatać komuś innemu niż on.
O, patrzcie! Jedi.
No siema.
Nie powinieneś tu być. Nie, nie, za blisko. Miło byłoby mieć z czym powalczyć. Ale Rayvis nie będzie zadowolony, jak podejdziesz bliżej.
Chcesz powalczyć, tak? To sobie ze swoimi droidami powalczysz.
Oceniam uszkodzenia.
Hello there.
Jedi są przereklamowani. Jeden osobnik ma dać radę tym wszystkim blasterom? O ile zdołasz go trafić. Celujesz, jakby ci optyka szwankowała. I tak mogę trafić tego Jedi.
Przekonajmy się.
Hello there.
Wait, on ma miecz świetlny. Łowca nagród z mieczem świetlnym, co to ma być? I on ma te końcówki jak Kylo Ren. Czy może powinienem powiedzieć Ben Solo? To już chyba wszystkie rodzaje miecza świetlnego, jakie są.
Zakończony.
No, niezły jest. Jest chyba wolniejszy, ale zadaje więcej damage'a naraz. O, he? <laughs> To co to jest? Nie, tak, gra jest skończona. Mhm, no.
To miejsce cię wykończy. Rozumiesz? Uciekaj, póki możesz.
Nie przejmujmy się tym.
Otwieram ogień.
Co jest? Oh shit. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ten potwór. Ten potwór wrócił. Jak się okazało, miał dziecko. Bra. Zjadł mnie. Dosłownie nacisnąłem leczenie w tej chwili. Dobra, poddaję się. Może później. Come on, Cal, drugi raz dajesz się w ten sam sposób. Siema, Kit Fisto. O kurde, jest ich dwóch.
Always two there are. No more, no less. A master and an apprentice.
O, kolejny łowca nagród z mieczem świetlnym.
Wyłączył miecz świetlny w trakcie walki. Co to ma być? Zakazana technika, tak nie wolno. Czyli tak czują się moi teammateci, kiedy flashuję ich na spawnie w CS-ie. Dobra, szybkie streszczenie fabuły. Znaleźliśmy takie urządzenia, które pomogą nam się przedostać przez otchłań do tej ukrytej planety Tanalorr, ale nie działają, ale Cordova je naprawi. A teraz idziemy na randkę, to znaczy na misję z Merrin.
Tempo, tempo!
O, on nie umie skakać. What the fuck?
Hello there.
Kompletnie rozumiem, dlaczego Anakin nienawidził piasku.
I don't like sand.
A teraz zaprezentuję wam starożytną technikę Jedi. Nazywa się ucieczka.
I have a bad feeling about this.
Au, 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 au. No okej, udało się. No, więc to był gość, którego mieliśmy uratować. No Merrin, gdzie ty byłaś? Jakbyś tu się pojawiła 5 sekund wcześniej, to ten typ może jeszcze by żył.
Dalej, Cal! Dasz radę! Na co czekasz?
Sorry, muszę się uleczyć. No i gra się zamieniła w symulator parkura. U, Doctor Strange.
Ufasz mi?
Tak.
That's what she said.
Dokładnie. Spróbuj teraz. Nieźle, co?
Czuję się świetnie.
No i proszę, nówka sztuka. Prawie. Od wojen klonów trochę minęło.
Wygraliśmy?
Nie.
O nie.
Widzicie tą gigantyczną strukturę naprzeciwko nas? No idziemy tam teraz się włamać, uratować tego denerwującego droida.
Hello there.
Jesteś modelem 459?
Zgadza się.
W takim razie mi podlegasz.
Nie, ja jestem 388.
Tak, twój numer jest niższy. Jesteś podległy.
Nie, mój numer jest wcześniejszy, więc jestem nadrzędny.
Numery tak nie działają.
Nawet po skończeniu szkoły nie jestem w stanie uciec od matematyki.
Czy te droidy się kłóciły?
To się zdarza częściej, niż myślisz. To byłoby zbyt łatwe.
A zawsze warto spróbować.
Ach, gdyby tylko ktoś miał jakąś broń, która jest w stanie przeciąć się przez większość metali.
Jesteśmy jeszcze.
Hello there.
Chyba utknąłem. Ale refleks ma niezły, trzeba przyznać.
Hello there.
To już drugi raz, jak umieram dosłownie w momencie, w którym naciskam przycisk do leczenia się.
Jedi.
No siema, to ja. Cal, to Disney. Dźgnięcia mieczem świetlnym już nic nie znaczą.
Dobra, jestem gotowy do walki.
Co za syf. Cieknące rury, kable na wierzchu. Recepta na katastrofę. Chyba trzeba to zameldować. A potem udokumentować, odnotować, zarchiwizować. Kupa biurokracji.
The fuck, co się dzieje z tą peleryną? Kolejne streszczenie fabuły, więc Cordova nie naprawił tych urządzeń, co je znaleźliśmy, ale za to gdzieś są ukryte jakieś kompasy, które mają nam pomóc. A właśnie teraz ratujemy tego droida, którego porwali łowcy do swojej bazy.
Wymknąłeś się Rayvisowi. Jak?
Kurwa sprytnie, a jak? A w międzyczasie, kiedy Dagan spuszcza mi w pierdziel, ten odcinek jest sponsorowany przez Xboxa, który dał mi za darmo subskrypcję PC Game Pass. Z tą subskrypcją możecie grać w setki gier za jedynie 39,99 zł miesięcznie.
And that's a great price.
Możecie grać m.in. w Jedi Survivor i Fallen Order, Skyrima, Minecrafta czy Microsoft Flight Simulator i wiele, wiele innych. A jeżeli kupicie subskrypcję z linku w opisie, to może dostanę lepsze deale dla was w przyszłości. W każdym razie wracajmy do gry.
Nie znoszę tego. Wiedziałem.
Another happy landing.
Bro, <laughs> on po prostu zszedł.
Idź mi stąd! Nic tu dla ciebie nie ma!
Czego się tak boisz? Nie masz się czego bać.
Nie mam się czego bać.
Jestem przyjacielem w odwiedzinach.
Chodź, chodź, szybko, bo naleci piachu.
Dobra, chodźmy do piwnicy tego dziwnego nieznajomego. O, martwe ciało.
Nie ignoruj mnie. Nie pozwolę, żebyś mnie powstrzymał!
I dlatego dzieci nie ufa się nieznajomym. Nawet jeżeli poddałeś ich praniu mózgu, a potem sam wszedłeś do ich piwnicy i wtykałeś nosa w nie swoje sprawy. O, mamy teraz niewidzialny samolot jak Wonder Woman. A nie widziałeś może łowcy nagród w okolicy? Śmierć dosłownie w momencie leczenia numer 3.
Nadal stoi?
That's what she said.
Słyszałem, że nasz poczekaj. Słyszysz to?
Bro.
Głośny ten laser. Taki ma być. Ale ty siedź cicho. Do czego on służy? Kto cię programował? Widać, że to jakiś laser górniczy. O, a co wykopuje? On wykopuje. Ja wyglądam na górnika, wyglądasz na droida.
Cisza! Ta gadanina was rozprasza! Skupcie się!
Rozkaz, rozkaz.
That's what she said. Gdyby tylko dało się jakoś obniżyć wysokość swojego ciała, żeby przejść pod jakimś obiektem.
Hello there.
Jak to niedostępne w walce? Przecież nie walczę.
Czyli przechodzimy do pościgu.
Gdzie? <laughs> On przeżył.
Dość już tego uciekania.
Chyba nie możemy tego zhakować.
A, super. Coś podejrzanie łatwy ten boss.
Nie, no serio?
O, Venom. No super, druga faza. <laughs> A całe moje leczenie poszło prawie na pierwszą fazę. Teraz przynajmniej wiem, że są dwie fazy. Przestańcie do mnie pisać. Stop, proszę, z bossem walczę. O, w końcu. Z pół godziny tu siedziałem.
Już poddaję się. <clears throat> Jedi, obdarz mnie śmiercią wojownika.
Do it.
No, jak to się mówi, GG easy.
To co będzie dalej? Lot na Kobo?
Chyba tak.
Ale to w następnym odcinku, w którym skończymy grę najprawdopodobniej. I tak w ogóle jeszcze dziękuję za bardzo pozytywny feedback pod poprzednim odcinkiem. Mam nadzieję, że ten też się wam podobał. Dziękuję bardzo. Do widzenia.